Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym nowym odcinku. Ja dzisiaj jestem na etapie oglądania epoki lodowcowej. Zrobiłem sobie przerwę, ale jeżeli epoka lodowcowa, to oczywiście Sid Leniwiec, a jeżeli Sid Leniwiec, to
SZYSZUNIA.
Zapraszam! No a więc jeżeli
SZYSZUNIA,
no to mi na myśl przychodzi z dzieciństwa ta szyszka z ryżu preparowanego. Jak ją zrobić, już Wam pokazuję. Jedyne, co będziecie potrzebować, to oczywiście ryż preparowany. Będziecie potrzebować krówek i masła. Tada! To wszystko. Ja dzisiaj jestem na etapie oglądania wszystkich części epoki lodowcowej, więc nie miałem czasu na zrobienie domowych krówek ciągutek, ale jeżeli Wy macie ochotę, to tutaj w karcie jest odnośnik do odcinka, jakzrobić domowe krówki ciągutki. Dobra, pokazuję Wam, jak przygotować dzisiaj szyszki.
Sysunie!
Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować jakiegoś większego naczynia, w które wstawiamy na kuchenkę i roztapiamy masełko. Pęk.
Nie martwcie się, że nie będziecie wiedzieć, jakzrobić te sysunię. Na dole w opisie pod filmem macie cały przepis.
I do roztapiającego się masła wrzucam krówki. To musi się rozpuścić, masło z krówkami, i zrobić fajną konsystencję takiego leistego karmelu. Roztopione. Proszę bardzo, w takiej leistej formie. Teraz odrobinę, to musi przestygnąć, żeby nie było aż tak gorące. Jeszcze możemy tak rozetrzeć, żeby nie było nigdzie tych grudek po krówkach. No chyba, że chcecie. No ale robimy oryginalne szyszki. I gdy masa odrobinę przestygła, dodajemy preparowany ryż.
No i mieszamy, mieszamy, mieszamy. O, już to ładnie pachnie. I tak mieszacie, mieszacie, kiedy zobaczycie, że troszeczkę bardziej ostygło, bo już jest ciężej to mieszać i to się ładnie tak utrwala, no to możemy się przygotować do robienia sysuni. Ja się przygotowuję. Gotowe sysunie będę kładł na macie silikonowej. No i oczywiście rękawiczki. Rękawiczka zawsze potrzebna w kuchni. Zawsze. No i teraz jakie te sysunie robimy? Jakie wielkości? No, jakie chcecie, no. Niech to będą syssunie, no. Delikatnie ściskamy, trwalamy i robimy tak, że większa podstawa, troszeczkę mniejsza góra, żeby to szło w kształcie szyszki. Jedna syssunia gotowa. Ta duża będzie taka, to dla mnie. Jak to wystygnie, to te szyszki trochę się utrwalą, nie będą takie miękkie już. Będą takie, jak znacie z tych wszystkich odpustów, tam gdzie kupowało się, no najczęściej na odpustach, bądź na Wszystkich Świętych też były sprzedawane. Pamiętajcie, ostrożnie z tym, bo jest to jednak ciepłe, żeby się nie poparzyć. Dlatego te rękawiczki, one naprawdę pomagają. Poza tym to się nie klei do skóry. To rękawiczki są bardzo w tym dobrze pomocne. No i tak, z tego przepisu, który macie na dole w opisie pod filmem, wyszło jakieś 9 szyszek. No słuchajcie, jak coś takiego zobaczyłby Sid Leniwiec, powiedziałby jedno.
Szysunia!
Słuchajcie, ja to zaraz chowam do lodówki No bo wygląda to fantastycznie, ale jeszcze musi się zbić. Później to poukładam ładnie w miseczce. Będzie to pięknie wyglądało. No ale muszę spróbować. No nie oprę się. 9 szyszek.
Ja nie mogę, niebo w gębie. Pycha. Normalnie delicje.
Fantastyczne. Dajcie mi znać w komentarzach, czy jedliście takie szyszki. Jeżeli tak, to poinformujcie mnie o tym. Jeżeli nie, to gdzie żeście byli i czy Wam smakują? Może macie jeszcze jakieś wariacje smakowe tych szyszek, znacie jakieś gdzieś, może kupowaliście inne. Ja myślę, że te są takie typowe, klasyczne. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie, i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mi nie zostaje już nic innego, jak życzyć Wam
Smacznego!
i do następnego.